Oko w oko z nowym wyzwaniem. Ty i Rexona. Sprawdź ją. Test wykazał, że żaden inny dezodorant w sprayu nie działa szybciej niż Rexona, która zapewnia Ci uczucie suchości przez cały dzień. Tam, gdzie działa Rexona, skóra wciąż jest sucha. Spójrz. Rexona nigdy Cię nie zawiedzie. Wielka promocja Rexony. Sprawdź skuteczność Rexony w tropikach. Szczegóły dotyczące promocji znajdziesz w sklepach.
San Francisco 1906 roku. Potężne trzęsienie ziemi zrównało z ziemią 80% miasta. Każdy mógł ubezpieczyć San Francisco od trzęsienia ziemi. Ale my mogliśmy wypłacić odszkodowania. Jedno jest pewne. Allianz.
Jeżeli ze wszystkich rzeczy na całym świecie twoje dziecko najbardziej kocha cukierki, a ty na całym świecie najbardziej kochasz swoje dziecko, daj mu Nim 2. Cukierki z prawdziwym sokiem owocowym, które twoje dziecko uwielbia i z witaminami, których potrzebuje. Nim 2. Łakocie i witaminy.
Dobry wieczór Państwu. Właśnie trwa w telewizji blok reklamowy, więc mają Państwo okazję pójść do kuchni po coś do zjedzenia. Wystarczą tylko dwa ruchy, aby przygotować pyszną pizzę Sorella. Z chrupiącego ciasta, wielu smakowitych dodatków i grubej warstwy sera. Trzeba tylko pamiętać, aby wyjąć z piekarnika w odpowiednim czasie. Sami Państwo widzicie. Pyszna pizza w 10 minut. Sorella. Nie zapomnij tylko wcześniej rozgrzać piekarnika.
Niestrawność? Bóle żołądka wywołane stresem? Zgaga. Dobrze to znamy. Jest jednak coś, co rozwiąże te problemy. Rennie skutecznie likwiduje skutki niestrawności, bóle żołądka wywołane stresem i zgagę. Jego naturalne składniki zaczynają działanie już w przełyku i szybko neutralizują kwas żołądkowy. Rennie. Teraz również w bardziej ekonomicznym opakowaniu.
Świat powoli odsłania swoje tajemnice, a ludzkość stale poszukuje skutecznych rozwiązań. Dlatego naukowcy z firmy Bayer stworzyli aspirin. Lek, którego siła pomaga ludziom na całym świecie zwalczać ból i inne objawy grypy i przeziębienia. Z niezmienną skutecznością już od 100 lat. Aspirin firmy Bayer. Zawsze przy tobie.
Nowy proszek E-TAED ze specjalnym aktywatorem. Teraz nawet w niskich temperaturach biel staje się jeszcze bielsza. Technologia TAED. Nowy E. Bezwzględny dla brudu, łagodny dla kieszeni.
Mamusiu, wracamy już dzisiaj.
Koniec zabawy. Szybciutko. Jak tu brudno.
Tylko Pronto w płynie może sobie z tym poradzić. Płyn Pronto szybko i skutecznie usuwa brud z drewnianych powierzchni, pozostawiając je lśniąco czyste.
Babciu! Powinnaś częściej widywać przyjaciół, mamo.
Płyn Pronto czyści i pielęgnuje drewno.
Wygodne i sprawdzone tampony?
Tak, tampony Tampax.
Gładki aplikator sprawi, że łatwo i higienicznie umieścisz tampon z delikatną osłonką. Tampax wchłania skutecznie, rozszerzając się jednocześnie w trzech kierunkach.
Idealnie dopasowuje się do kształtu ciała.
Dokładnie tak jak trzeba. To wygoda i pewność.
Nic nie chroni lepiej.
Tampony Tampax dostępne w Twojej ulubionej formie z aplikatorem lub bez. Tampax. Kobiety to wiedzą.